Psalmy Dawida zaczynają się od sytuacji, w której Dawid przeżywał bardzo głęboko rozgoryczenie, frustrację, samotność, często stany depresyjne, a później kończą się psalmy, a będę szukał, będę Tobie ufał, będę szukał pociechy w Tobie. Zauważcie, że wszystkie psalmy tak się kończą. Wezwaniem do Pana i wyznaniem wiary. W jaki sposób szukać zachęty i wsparcia w Bogu? Po pierwsze, jest napisane, że Dawid oddał chwałę, wziął efod, oddał chwałę Bogu, czyli w przeciwnościach, w obliczu przeciwności, kiedy stajesz do walki z przeciwnościami. Po drugie, czyli to jest wskazówka dla nas, żebyś ty i ja, kiedy stajesz w obliczu sytuacji, kiedy już jesteś na dnie rozpaczy, żeby oddać chwałę Bogu, wbrew uczuciom. Ktoś powie, to jest oszustwo. Ja się wcale nie czuję, żeby wielbić Boga. Ale Biblia mówi, że nie mamy postępować według uczuć. Amen? Biblia mówi, list Jakuba, że ci, którzy opierają się na uczuciach, są jak trawa, jak trzcina, która się chwieje. Jest chwiejny człowiek. Uczucia są zmienne, jak pogoda. I tego samego dnia może padać, mogą zajść chmury, później słoneczko wyjdzie. I tak samo są z uczuciami. Jednego dnia czujesz się tak, drugiego tak, albo tego samego dnia masz falę uczuć, gorąca, zimna i tak dalej. A Biblia mówi, że mam postępować według wiary. A potem prosił Boga o kierunek. Co ma zrobić? Zapytał, co ma czynić? Co ma czynić? Czy w tym wypadku ma ścigać tych ludzi, czy zostawić? Z zimną krwią uwielbiał Boga. Wiecie, to z zimną krwią uwielbiał Boga. Bez, wiecie, pomimo, wbrew uczuciom. Oddał chwałę Bogu. Po czym tak samo zaczął na chłodno prosić Boga o kierunek. Co ma zrobić? Jeżeli potrzebujesz, pytaj Boga. Proś Boga o kierunek. Kolejna wskazówka, którą pokazuje nam Biblia, który pokazuje nam Dawid, w jaki sposób on radził sobie w takich sytuacjach, to jest to, że traktował innych sprawiedliwie. Co ma to wspólnego z zachęcaniem czy szukaniem wsparcia u Boga? Ano tym, że My musimy być tak doskonali, jak Jezus jest doskonały. Dążyć do tego. Bo Bóg powiedział, bądźcie doskonali tak, jak ja jestem doskonały. Wiadomo, że nie osiągniesz doskonałości, ale liczy się dążenie, że ty chcesz dążyć do doskonałości. Bóg zachęca nas, żebyśmy się zachowywali jak Bóg. Byli sprawiedliwi, traktowali ludzi sprawiedliwi. Z miłosierdziem. Im więcej problemów, tym więcej miłosierdzia. Amen? Więcej problemów, tym więcej miłosierdzia. Nie oceniając, nie osądzając. Biblia mówi, że Bóg daje nam obfitość. Bóg się troszczy o nas. Złodziej przychodzi tylko po to, kraść, zarzynać i wytracać. To chodzi diabeł, tak? Ja przyszedłem po to, aby miały życie, obfitowały. Czyli owce miały życie i obfitowały. Czyli życie w obfitości. Bóg chce, żebyśmy mieli życie obfitości. Życie obfitości to jest to, że ja cieszę się pomimo wszystko. Obfituję. Czy mam, czy nie mam, cieszę się w Bogu. Bo ja pokładam ufność Bogu, że On się o mnie troszczy. Bo jak przyglądniesz się tak dokładnie na to, jak minęły te ostatnie lata, to zobacz, że byłeś często w różnych opresjach, jednak wyszedłeś na prostą, niczego ci nie brakowało. Bracie i siostro, Bóg chce, żebyś ty zaufał Jemu. Czyli reasumując, w obliczu przeciwności, kiedy dopada cię depresja, w jaki sposób Biblia mówi, szukaj pocieszenia w Bogu. Szukaj zachęty w Bogu. Po pierwsze, oddaj chwałę Bogu niezależnie od uczuć, wbrew przeciwnościom, bo postępujemy według wiary, a nie uczuć. Drugie, Biblia mówi, żebyśmy, przypadek Dawida nam to mówi, żebyśmy prosili Boga o kierunek, co mamy zrobić w tej sytuacji. Boże, powiedz mi, co mam zrobić. I trzecie, ostatnie, postępujmy sprawiedliwie pomimo tego, bo łatwo w różnych sytuacjach trudnych ulec pokusie.